W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie martwcie się o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom podniebnym, nie sieją ani żną i nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z was, martwiąc się, może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swego życia? A o odzienie czemu się martwicie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną. Nie pracują ani przędą. A powiadam wam, nawet Salomon w całym swoim przepychu nie był tak ubrany jak jedna z nich. Jeśli więc ziele polne, które dziś jest, a jutro do pieca będzie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, to czyż nie tym bardziej was, ludzie małej wiary? Nie martwcie się zatem i nie mówcie, co będziemy jedli, co będziemy pili, czym się będziemy przyodziewali, bo to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Nie martwcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie martwić się będzie. Dosyć ma dzień swojej biedy. Moi kochani, czytając ten fragment o zbytnim troszczeniu się o swoje pożywienie czy o odzienie, zwróćmy uwagę, że Pan Jezus wprowadza tutaj wyraźne rozróżnienie i kieruje te słowa do swoich uczniów, do tych, którzy Mu uwierzyli. I rozróżnia tych, którzy wierzą, którzy są dziećmi Boga, od pogan. Poganie zabiegają o te różne rzeczy, nie mają oni bowiem wiary w Boga. Dla nich jest bez wiary niemożliwe takie postępowanie, no bo komu mają zaufać, jeżeli w Boga nie wierzą? Aby więc wypracować w sobie taką postawę, o której mówi Pan Jezus, umacniajmy się w wierze i czyńmy to, rozmawiając i dzieląc się swoim życiem z ludźmi wierzącymi, z tymi, którzy pokładają nadzieję w Bogu, którzy doświadczają Jego opieki i od strony wyżywienia, i od strony stroju.
Niechaj Bóg sprawi, aby ci, którzy Mu ufają, wierzą, stanowili jedną rodzinę i wspierali się w wierze także w tych obszarach doczesnych trosk. Niech na tej i na wszystkich innych płaszczyznach rozkwitnie między nami miłość Chrystusowa. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.